Dobra, tarza się w piasku.
Piasek musi cały być w piasku.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Cieplej czy zimniej?
Tak samo chujowo.
No ale pięć dyszek będzie, nie? Jeszcze raz, jed, jeszcze raz się przeczytasz i, i, i gitara.
Uwaga, film może być nieodpowiedni dla niektórych widzów. Kąpiel w lodowatej wodzie, inaczej morsowanie, bywa bardzo trudne i wymaga odpowiedniego doświadczenia. Jest to jeden z najbardziej nienormalnych filmów na YouTube. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj będzie bardzo wyjątkowy film z bardzo wyjątkowej okazji, ponieważ na moim kanale jest aktualnie przyrost, widzicie tą liczbę? sto tysięcy subskrypcji miesięcznie. Nikt aktualnie w Polsce nie ma tak ogromnych przyrostów subskrypcji. Nawet za granicą nikt nie ma miliona wyświetleń pod każdym filmem. Ja jestem po prostu królem. Mówili mi, że hype na mnie skończy się po dwóch miesiącach. Rzeczywiście, skończył się, bo to teraz ja jestem tym hypem. No, ale przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. Jak mogliście już zauważyć, jesteśmy na pomoście nad jeziorem. Tam widać również, że jezioro jest zamarznięte, co oznacza, że mamy aktualnie na dworze minusową temperaturę. Zrobię sobie po raz kolejny ekstremalne zawody. Zebrałem sobie kilka osób, bodajże jest ich siedem, w tym jedna dziewczyna, którzy będą musieli wejść do tego jeziora i wytrzymać w nim jak najdłużej potrafią. Nagroda główna wynosi dziesięć tysięcy złotych. Ale nie będzie to takie proste, żeby wejść po prostu do jeziora, ponieważ co trzy minuty każdy będzie musiał wyjść na ląd i zostać tam przez minutę. Moim zdaniem wyzwanie jest naprawdę ekstremalne, ale stawka do wygrania jest też wysoka. Za sam udział jest sto złotych, ale kto by nie chciał wygrać dziesięć tysięcy? Chyba zgodzicie się ze mną. Także ja zapraszam was do oglądania i pamiętajcie również o tym, że jeżeli na moim kanale będzie trzy miliony subskrypcji, to wtedy kamerzysta zdejmie na filmie worek. Zapraszam do oglądania.
No, zapraszamy do oglądania. To co, Marku? Gdzie ci ludzie w ogóle są?
Tam są ci ludzie. Olejnik właśnie ich ogarnia, aby wyrazili zgodę na piśmie na wzięcie udziału w tych zawodach i zaczynamy. Okej, więc wydaje mi się, że zasady konkurencji są naprawdę banalne. Po prostu wchodzicie do jeziora, co trzy minuty wychodzicie na ląd, musicie spędzić co najmniej minutę, w zasadzie to minutę dokładnie i dalej wchodzicie, tak? Kto ostatni, kto najdłużej wytrzyma, wygrywa pieniądze, tak?
Dobra. Dobra.
Może opowiedzcie coś o sobie po kolei, że, żeby można było was poznać, jak się czujecie w tym wszystkim.
No dobrze, generalnie. No, mam na imię Dominik, co nie? Przyszedłem tutaj, żeby no, ojechać tych tutaj osobników, co nie? Łatwa giera.
Czyli sądzisz, że wygrasz?
Pewnie.
Okej.
Siema, jestem Damian i przyszedłem tu wygrać.
Wygrać kolejny przyszedł.
Siema, ja też jestem Damian. Tamten może mnie pocałować. Ja to wygram. Krótka piłka.
Siema, jestem Kamil, ja to wygram.
Kurczę, każdy chce wygrać.
No, cześć, jestem Sara i w sumie nie wiem, czy wygram.
Cześć, jestem Wiktor. Niczego nie obiecuję, bo jest to jednak woda, więc, więc zobaczymy, co z tego wyniknie.
Także mamy cztery osoby, które są pewne, że go wygrają, tak? Czyli będzie zacięta walka. W takim razie po prostu mi zależy na tym, żebyście weszli. Jak to zrobicie, to już mnie nie interesuje, czy się rozbierzecie, czy się nie rozbierzecie. Po prostu wchodzicie, gwarantowana stówka za udział. Możemy zaczynać?
Oczywiście.
No.
To co?
Zaczynamy, zaczynamy. Prze przebierajcie się, co tam chcecie. Rozumiem, jesteście wszyscy gotowi, tak?
Tak.
O, to w takim razie wchodźcie do wody, ja włączam stoper na trzy minuty. Jak się skończą trzy minuty, wychodzimy, czekamy. trzy minuty, zaczynamy. Jak najszybciej musicie się cali zanurzyć.
Do podestu podejdźcie, będę was nagrywać z podestu.
O. O.
Jak się czujecie?
Ale superowo!
Dawaj!
Ale no, masakra.
Co czujecie?
Zimno. Zimno.
Ból!
Nic nie czuję.
O, mi ciało pulsuje. O, masakra.
O. Ten jaki spokojny tam.
Minuta dwadzieścia sekund.
Ktoś chce odpaść po tej rundzie, czy jeszcze nikt?
Co? Nie jest tak źle w sumie.
Jak myślisz, Marek, kto wygra? Teraz już masz jakiegoś faworyta?
Aha. Myślę, że ten w czapce ma duże szanse na pewno.
A przemyślał to, nie? Patrz, ma czapkę.
Ma czapkę, tak. Dwóch ma czapkę i jeszcze ten. W każdym razie dwie minuty siedemnaście sekund. Za czterdzieści sekund będziecie musieli wyjść na minutę.
<laughs> Jak skaczą!
Dobra, dwadzieścia sekund powoli możecie wychodzić.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Są close, mordeczki, łatwiutko.
Ile minęło?
Dobra, na minutę włączam znowu. Minuta na brzegu.
Taki sposób specjalny, wiesz o co chodzi.
Sposób na to.
No sposób, bo wtedy, wtedy jest mniej zimno i wtedy da się wytrzymać.
Czyli uważasz, że oni źle robią biegając teraz?
Źle robią, bo wtedy im bardziej zimno jest, ale mo mogą się rozgrzewać, ale to co ja mam swoje sposoby, wiesz o co chodzi.
Rozumiem.
A ty jak się czujesz?
To nie jest tak źle. Myślałam, że będzie gorzej, no.
Nie jest tak źle?
Jak się nie ruszam, to w sumie jest ciepło nawet.
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze?
Bardzo dobrze.
A ty?
O, zimno, ale jest git.
Jest git, a ty?
Jest sztos.
Dobra, z powrotem. Olejnik, chodź tu. Weź ogarniaj mi ten czas.
Bliżej, bliżej, bliżej tego podchodźcie, nie?
Nie chcesz już odpaść?
Jeżeli chodzi o czas, to piętnaście sekund, jesteście już w wodzie, druga runda.
Ktoś myśli o odpadnięciu już, czy jeszcze nikt? W wodzie cieplej, czy na zewnątrz cieplej?
W wodzie.
W wodzie.
Czyli wolicie wchodzić, czy wychodzić?
Wychodzić.
Ja wolę wchodzić.
<laughs>
A ty, Olejnik? Też wolę wchodzić. Wchodzisz do wody?
Nie.
No dawaj.
Nie, nie, nie.
Kim ty w ogóle jesteś?
No odmierzenie czasu.
No dobra, Marek, nie znęcaj się nad nim aż tak, bo to oni mówią, muszą wytrzymać, zobacz. Co oni mogą sobie myśleć w tym momencie?
dziesięć tysięcy.
Dobra opcja.
Myślicie o kasie, żeby wygrać?
Raczej, kto nie myśli.
Jebać pieniądze.
To po co tu przyszedłeś?
Dla sportu.
Dla sportu? Dla satysfakcji? żeby pokazać, że jesteś najlepszy?
Tak jest. Tak jest.
No to musisz udowodnić teraz.
Ja też udowodnię.
Normalnie.
Zobacz, jak tutaj w ogóle obsrane jest.
Gdzie jest obsrane?
Tutaj.
Nie, to chyba błoto jest, czy...
Nie, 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 to jest obsrane.
Nie no, błoto z butów chyba.
No co ty? To W takie ładne kawałki.
A nie, no rzeczywiście.
Weź tego olejnika, bo zaraz go do wody rzucę, słyszysz?
Kto tu srał?
Idź stąd, ty masz tylko czas mierzyć. Zaraz będziesz pływał w jeziorze i nie wyjdzie z tego jeziora nigdy, tak?
Myśli ktoś o odpadnięciu, czy jeszcze nikt?
Nie.
On chyba myśli, a nie jestem pewny.
Co ty gadasz?
trzydzieści sekund.
trzy, dwa, jeden, dawajcie, wychodzimy.
Jak się czujesz?
Dobrze.
Ty jak się czujesz?
Jest git.
Jest gitara.
Gitara?
Dobrze.
Nie czuję stóp.
Nie czujesz stóp. Ten poszedł biegać.
Jesteście.
No.
A ty widziałem, że się tam
Cały czerwony jesteś.
No trochę poszło.
Trochę, nie? Jest ciężko.
Czemu jesteś cały, Cały czerwony jesteś, widzisz?
No bo to zimno tak jest.
Tak?
Tak ciało reaguje. No to, to jest taki proces, że ciało próbuje w jakiś sposób się tam chronić przed zimnem i tam próbuje jakoś ogrzać w jakiś sposób.
Aha.
A wydawało mi się, że jesteś morsem w ogóle. Na początku.
Cieszycie się, że wchodzicie, czy raczej nie? Odpadasz?
Nie.
Ale co, już chciałeś ten?
Nie, nie odpadam.
A ty odpadasz?
Dobra, to oddawajcie z powrotem.
siedem,
Dawaj, dawaj, z powrotem.
Po, koło tego pochodźcie, koło, koło pomostu, nie? I trzymajcie się najlepiej pomostu.
Dobra, kto teraz chce odpaść?
Nikt.
Nikt?
Może jakąś stówę zaproponujesz gratis dla tego, kto teraz odpadnie.
Stówę gratis.
Czyli co, dwie stówki?
Dwie stówki.
Jak ktoś co? Jak odpada?
On odpadasz.
No.
I dwie stówki dostajesz.
Za co?
Za to, że odpadasz w tym momencie.
Odpadasz?
Tak.
Ja też.
No nie, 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 tylko jedna osoba. Pierwsza.
Osoba, jedna osoba. No to Sobą.
Już powiedział, że odpada, także narty.
Kto odpada?
No ja byłem pierwszy.
No kurde.
To w takim razie ty odpadasz.
A będzie jeszcze jakieś zadanie?
Idź się przebierz, yy, olejnik ci wypłaci pieniądze albo ja.
Olejnik, idź wypłacić kasę.
Właśnie, ty będziesz od pieniędzy. Wypłać mu później. A ten sobie dobrze radzi, ten w czapce. Ty się trzęsiesz, ty zaraz odpadasz, ty będziesz pewnie drugi. Eee, jeżeli chodzi o ciebie, to nie wiem. Ty Tak sobie szacuję, ale ty następny lecisz, nie?
Ja dam, ja dam radę.
No tak czuję, że on odpadnie następny.
Może.
Też to czujesz? <laughs> Też to czujesz! <laughs> Czujesz to, że odpadniesz następny. Ja wiem, że to czujesz. W głębi serca, nie?
Nie, no nie odpadnę.
Nie odpadniesz?
Zobacz, tam jest przegrany.
Loser.
Przegrał ze wszystkimi, przegrał z dziewczyną.
Dokładnie.
Jak się czujecie? Na co wydacie te pieniądze? Jak wygracie?
Nie wiem, zobaczy się.
Yy, na rokse.
Ambitnie.
Bardzo ambitnie. W każdym razie mi już jest zimno i patrząc na was, to współczuję wam troszeczkę.
A tam. Trochę byś posiedział, byś się przyzwyczaił.
Myślisz?
No pewnie.
Wyglądacie jak takie żaby w tej wodzie.
Wychodzić i robimy kolejną, już czwartą rundę zaraz. Mam nadzieję, że w następnej ktoś odpadnie, bo mi też jest zimno, nie chce mi się tutaj stać po prostu. O, teraz wiatr jest, także...
Teraz jak się czujesz, powiedz?
Cały czas bardzo dobrze.
Cały czas bardzo dobrze. Nadal bardzo dobrze?
Też Stóp nie czuję.
Stóp nie czujesz.
Ty?
Dobrze.
Dobrze, tak?
Tak.
Patrz, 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 patrz.
Słabo.
Mi pizga.
Ty odpadniesz, nie? Odpadniesz czy nie?
No nie wiem, jeszcze wezmę. Jeszcze wejdę.
Jeszcze wejdziesz?
Odpadasz? Tam jest olejnik, jak coś wypłaci ci pieniądze, nie? Także...
No luz.
Nie odpadasz?
Nie.
Myślisz, że chcesz odpaść. Męczysz się, chłopie. Ja rozumiem pieniądze pieniędzmi, ale wiesz.
No i co?
A
Nie męcz się, po co? Zobacz, cały czerwony jesteś.
kolejne trzy minuty to jest już czwarta runda. Może ty, kamerzysta, wchodzisz?
Nie, ja nie wejdę.
Olejnik.
Nie, ja nie wejdę.
Ja mogę ci coś zaproponować, co bardzo byś chciał.
Ja nie umiem pływać.
Pokaż, że nie jesteś, jak to się mówi, pizdeczką, tak?
Nie, ja nie umiem pływać.
Czyli jesteś słaby.
Utopię się. Jestem słaby, nie, nie dam rady.
Jesteś słaby. Nie zasługujesz na szacunek. Zero szacunku do ciebie mam. Jesteś nikim, Olejnik. Jesteś po prostu nikim. Nie chcesz wejść do wody. Olejnik, ja, ja rozumiem, ja nie wchodzę do tej wody, bo ja jestem kimś, tak? A ty jesteś zwykłym śmieciem. Rozumiesz mnie? Dodatkowe zadanie mogę dać za dwie dyszki, bo jesteście mocni.
Dobra.
Jakbyście byli słabsi, to dawałbym więcej kasy, także...
Może zanurzyć się za...
Z wiem, wiem, chciałem powiedzieć zanurzyć głowę tak na ile czasu?
Nie wiem, pięć sekund.
pięć sekund i za to dwie dyszki. Super dwie dyszki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
<laughs> Chyba nie słyszy.
Dwie dyszki wygrałeś. Jak teraz odpadniesz, dostajesz sto dwadzieścia. Będziesz grał na paczkę fajek.
Dobra, wychodzę.
Kolejna osoba poszła, sto dwadzieścia złotych wygrywa Olejnik, idź się zaopiekuj. Minuta czterdzieści pięć, czwarta runda.
Tamten chyba już odpływa.
Nie, tamten się dobrze trzyma chyba, co? Dobrze się trzymasz?
Pewnie, że tak.
I ten jak żaba tam normalnie wyczekuje ofiary. <laughs> On jak taka żaba jest, tak kum, kum, kum.
Kamerzysta, słyszysz?
No.
Można już wychodzić. Robimy kolejną piątą rundę zaraz. Wychodzimy teraz. Minuta teraz. Tutaj, jak się czujesz?
Superowo.
Nadal superowo?
No pewnie.
Ile jeszcze rund wytrzymasz?
No już nie jesteś aż tak przekonywujący jak wcześniej.
No, no niby nie, ale wiesz jak jest.
Co mam powiedzieć? Wygram.
Ja dalej to samo czuję. Nóg nie czuję. Już ledwo mówię.
Tego będzie się ciężko spytać, bo on za każdym razem od nas ucieka. W ogóle.
I za każdym razem biega, nie?
W ogóle jakiś odizolowany od wszystkich, nie? Nie, tam gdzieś daleko stoi. Jakiś dziwny człowiek.
Ale może wygrać.
Jakiś dziki.
Ale może wygrać.
Jak małpa jakaś.
Ale może wygrać. Jak żaba. On się czai jak taka żaba na nich, czaisz? Wiesz, jak żaby się czają na ofiarę. Jak żaba, tak wiesz, jak muszka leci, to on tak siup języczkiem.
Nie, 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 nie.
Dobra, wracają. Pa, ten już się trzęsie. Trzęsiesz się?
Gdzie?
Gdzie?
Nie.
Ty też się trzęsiesz? Też się trzęsie.
No trochę tak.
Ona się w sumie nie trzęsie. I on się nie trzęsie.
Tak. Pamiętasz, jak przed chwilą rozmawialiśmy o żabach?
No.
On pływał tym stylem żab.
Serio płynąłeś stylem żabki?
Nie, idę na nogami idę.
A. A weź popłyń stylem żabki.
Za pięć dyszek.
Idealnie. On się czai na nich jak taka żaba, no mówię ci, no patrz, idealnie. Tylko żeby wygrać z nimi. Patrz, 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 patrz. Jak są ofiary, nie? A tam jest żaba.
A ty z tatuażem następny odpadasz, nie?
Nie.
Trzęsiesz się. I to mega. To widać po tobie.
Trzęsę się.
Psychicznie chcesz ich wykończyć, Marek?
Nie, ja to po prostu mówię, jak szacuję sobie.
Za trzy stówki mogę odpaść.
<laughs> Byłeś taki pewny wygranej, a teraz już za trzy stówy możesz odpaść.
No, nie no, żartuję.
<laughs>
Półtorej minuty.
A piasek jest zimny?
Piasek?
Mhm.
Nie wiem, nie sprawdzałem.
Wytarzać się w piasku?
Za ile? Za pięć dych?
Pięć dych dodatkowe. Tarzanie się w piasku za pięć dych?
Za mało.
Za mało? Ktoś chętny?
No.
Nikt nie jest chętny?
Za mało.
A ile byście chcieli?
Dwie paki.
Nie, za dużo.
Za dużo?
Stuwa.
Dobra, mogą wychodzić.
Możecie wychodzić?
Już nawet się nie pytam, jak się czujecie, bo chyba nie chcecie odpowiadać na to pytanie, co? On?
Patrz w ogóle, co, co ona robi. Też zaraz odpadnie, nie?
No nie wiem.
Odpadnie. Patrz, jak ten wybieg. Ale wracaj do nas!
Wracaj, wracaj! dwadzieścia sekund! Już teraz nie możesz wymięknąć, nie?
No tak.
Dobra, możecie wchodzić.
Ciężko było.
W każdym razie ja już zamarzam. Tak mi stopy zmarzły i ręce. A, jeszcze w wodzie siedzieć. Nie wiem, ja bym odpadł. Ja bym odpadł w tym momencie. A ty, olejnik, odpadłbyś na ich miejscu?
Ja to bym pierwszy odpadł w ogóle.
No, to ty słaby jesteś, jakby na to nie patrzeć.
Jeszcze bym się utopił.
A ty pływać nie umiesz?
Nie umiem.
Nie umiesz pływać?
Nie.
Serio? Co, po...
Dwie minuty.
Co powiedziałeś? Chcesz się... W piachu chcesz się wytarzać?
Nic nie mówiłem?
Ja bym skorzystał. Bo tak naprawdę...
Za stówkę też bym skorzystał.
To są jakieś propozycje na coś?
Do pięć dych, żeby wytarzać się w piasku. Propozycja nadal aktualna, możecie skorzystać albo nie skorzystać.
To może jakaś inna propozycja.
No nie wiem, pięć dyszek zawsze wpadnie, nie?
No tak.
A wytarzanie się w piasku nie jest jakieś hardkorowe, nie?
Bo, bo i tak się przymyjemy.
No właśnie.
No.
Ale teraz wychodzę i się tarzam i wracam, czy jak?
No teraz na przerwie się możesz wytarzać.
Dobra.
Tak?
Ta.
Za pięć dych.
Na jak?
No dobra.
Tak myślałem, że się zgodzisz.
Widzisz, każdego da się, Marku, złamać psychicznie.
Ale on już chce odpaść, nie?
Myślisz, że chce odpaść?
Tak.
Chcesz odpaść?
Nigdy w życiu.
A, czyli wracasz, tak?
Wracam.
Nie ma opcji, że zostanie. Nie, nie, nie. On na pewno nie wygra. Ja się mogę założyć. Mogę się założyć nawet z olejnikiem, że nie wygra.
No, ja myślę, że tamten kolega wygra w czapce.
Ja myślę, że też koleżanka ma ogromne szanse.
Współczuję wam. Teraz już wam współczuję, nie?
No wiem.
Wcześniej to było śmieszne, ale teraz to już...
Od teraz to już powoli skurcze zaczyna łapać.
Spokojnie, w razie czego mamy ratownika.
Dobra.
Dobra, mogą wychodzić.
Dobra, tarza się w piasku.
Piasek musi cały być w piasku.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Cieplej czy zimniej?
Idziemy?
Tak samo chujowo.
No ale pięć dyszek będzie, nie? Jeszcze raz, jed, jeszcze raz się przeczytasz i, i, i gitara.
Nie chcesz odpaść?
Nie ma takiej opcji.
Nad czym rozkminiacie?
A, no taką jedną rzeczą.
Ale wiecie, że on i tak... <clears throat> Tamten, co biega. On raczej będzie chciał wygrać, nie? Więc na żadne układy nie pójdzie, nie?
Mi się wydaje, że on potrzebuje pieniędzy.
Tamten typek?
No. Na żaby.
Na żaby.
Dawaj do nas.
Nie, dobra, ja odpadam.
Odpadasz?
Tak, tak.
Odpadasz? Olejnik! Koleżanka odpadła.
Dobra.
Ale i tak dzielnie się trzymała, nie?
Ja myślałem, że ona wygra. Ja serio myślałem, że ona wygra.
Ja też przepuszczałem przez jakiś czas, ale pokonała tych dwóch typa, nie? Ten jak się cieszy.
Dobra, kto odpada?
Śmieszek.
Za dwie stówki ja.
O!
Za dwie stówki nie. Nie.
Czekamy, czekamy. Ten cię złamie psychicznie, zobacz co on robi. Patrz, patrz, patrz jaki on jest ten.
Mnie, mnie tak łatwo nie zrobi.
To co, może za stówkę? Od, odpadam.
Za stówkę dodatkowo?
A
No.
Nie wiem, nie wiem.
pięćdziesiąt złotych dodatkowo.
Ja, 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 ja bym, ja bym mógł.
No co ty, w pierwszej rundzie stówka powinno być więcej.
No tak.
No nie, nie, nie. Właśnie chodzi o to, żeby wytrzymać jak najdłużej.
Dobra.
Mogę łącznie dać ci dwieście złotych, bo dostałeś pięćdziesiąt za wytarzanie się w piasku, stówę za sam udział i pięćdziesiąt za odpadnięcie w tym momencie.
dwieście pięćdziesiąt.
Nie, nie zgodzę się na więcej.
Znaczy ja będę, ja, ja mogę za niego dwie stówki zgarnąć.
dwieście złotych i odpadasz?
Tak. Tak.
Okej.
Na...
No ja pier... No nie ujadę.
Okej.
Kamerzysta, nagraj ten moment.
Czyli odpadasz. No to już wiadomo kto wygrał. Chyba że... <laughs> Chyba że będziesz twardym zawodnikiem i go pokonasz, ale raczej wątpię.
Nadzieja zawsze umiera ostatnia.
O Jezu, kto został? Ty miałeś odpaść, ja obstawiałem tak, że odpadniesz od razu, a zostałeś drugi. Jesteś drugi, ale ten jest twardym zawodnikiem, nie? Musisz wygrać albo przegrać.
Nie ma problemu.
Dobra. dwadzieścia sekund zostało do trzech minut, także robimy za chwilę kolejną, chyba już dziewiątą rundę, nie?
Wychodzicie. Jak się czujesz?
Zajebiście. Fajna woda, trochę ruchu i jest, jest okej, nie, nie, nie jest źle.
Ty powiedziałeś, że nie wygrasz, nie? A chyba wygrasz. Jak myślisz?
Powiem tak, nie wiadomo. Ja tam się nie oceniam, bo to różnie bywa, bywa więc yy, no, trzeba iść do przodu, nie?
No dobra.
A tutaj u ciebie już średnio, nie?
E, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Czyli chcesz wygrać?
Chcę wygrać.
Zobaczymy. Ja stawiam na ciebie, ale no tamten się lepiej trzyma, nie?
Dobra, wbijamy się do wody z powrotem. Tak.
Halo, halo. No ja nie mogę gadać, teraz nagrywamy.
Nie, nie odbieraj telefonu kamerzysta. Dawaj tutaj bliżej, bo zostaliście w sumie w dwójkę, także musimy coś nagrywać. Nie będziemy przecież z daleka. Porozmawiamy sobie. Na co wydacie te pieniądze?
Nie wiem.
Nie myślę o tym, szczerze mówiąc.
Ten jaki twardy.
Rozumiem, rozumiem.
Ten już nie może, ale jest twardy, nie?
Widzę, że jest twardy.
Ja jeszcze galaretę, weź wyjdź może, co?
Nie ma takiej opcji.
Z wygranej mogę ci dać stówkę.
Tak?
Tak.
Okej, to w takim razie ty zgarniasz wygraną.
Jeszcze nie, jeszcze się nie zastanowiłem.
Sam zaproponowałeś.
Dobra, czekam jeszcze.
Może jednak.
Nie.
sto pięćdziesiąt.
Dajesz dwie paki i wychodzę.
A to poczekam.
Dobra.
Nie pierdol, kurwa.
Dwie paczki dajesz, ja wychodzę.
Ja przeczekam.
Dobra.
<laughs> Jakie negocjacje.
Nieźle się tutaj dzieje, naprawdę.
No, grube negocjacje ci powiem.
To ty się telepisz, a nie ja, kurwa.
Dwie minuty siedem sekund. Jest to dziesiąta runda.
Mogę dać maksymalnie.
Ile?
sto pięćdziesiąt.
Ja bym kurwa brał.
Jak da dwie paki, to wychodzę.
O kurwa, jaki zawzięty. <laughs> Jak jesteś aż tak zawzięty, to może wygrasz to.
Jaki czas? Jaki czas?
Jeżeli chodzi o czas, to zostało wam jeszcze w wodzie trzydzieści sekund, także już możecie powoli wychodzić z wody i będziemy robili już jedenastą rundę. Zaczęła się minuta. Idziesz na jego propozycję? sto pięćdziesiąt złotych?
Dwie stówki dam, mogę wychodzić.
Ach, ja niestety mam takie postanowienie, żeby już nie dawać żadnych pieniędzy za żadne odpadanie.
Zamienię. Nie ma problemu.
Także z nim musi się dogadać.
Ale no sto pięćdziesiąt byś zgarnął, jeszcze stówę z wygranej, czyli masz dwie i pół paki, nie?
sto pięćdziesiąt z wygranej, bo tarzałem się w piasku.
A no tak, sto pięćdziesiąt z wygranej, czyli masz trzy paki.
Mało.
Mało, czyli chcesz wygrać.
To jest nic, chcę wygrać.
No dobra.
Nie wydaje mi się, że on odpadnie. Żaby są silne.
No, żaby są bardzo silne.
Nie olejnik?
Słucham.
Żaby są silne.
No, silny chłopak tam. Myślę, że wygra.
Posprzątasz dzisiaj? Super.
Dobra, chodź! Już!
W sumie to tak wyszło, że dwie minuty tutaj jesteście.
Gdzie na lądzie?
No, ale nieważne. Zapraszam z powrotem do wody.
Ile dajesz?
Stówę.
Stówę?
Tak.
Przed wejściem kurwa było sto pięćdziesiąt.
To wchodź do wody dalej.
To chuj.
Dwie paki mu dasz, jak wyjdzie?
No, trzy. To dam ci pięć, jak wyjdziesz.
sto pięćdziesiąt ci mogę dać. Jak wyjdziesz? Wyjdziesz.
Co tutaj się dzieje?
Tak.
Złamiesz się czy nie? Jesteś twardy czy nie? <laughs> Za grubo.
No wiem. Nie wiem, czy nie dołożyć pięćdziesięciu złotych, żeby skończyć już to. Słyszysz? Kamerzysta, jak myślisz, dołożyć pięć dych?
O.
Na sto pięćdziesiąt.
Niech się męczą, kurczę. No, no niech wygra lepszy, no.
Co? No w sumie fakt. Statyw, nie?
No ale, ale on, on już też powoli, nie? Tylko że ten cały czas się trzęsie, a on już się nie trzęsie, on się powoli zaczyna trząść już, nie?
Zobaczmy, jak wygląda tutaj kwestia z czasu.
Jego po prostu później dojdzie, ale jak już go dojdzie, będzie mieć gorzej niż on, nie?
Wiesz, oni prawie godzinę tutaj są.
No wiem.
Prawie godzinę w wodzie siedzą. Ehm, jednak nie, jednak nie, jednak musi wygrać najlepszy. Dobra, wychodzimy. Zrobimy sobie znowu minutę albo dwie minuty na lądzie.
sto pięćdziesiąt?
Za mało.
No, to jest nienormalne, Marek.
Za mało, za mało. Moim zdaniem też to jest nienormalne, ale ja bym chciał już to wszystko skończyć, nie? Bo mi też się nie chce tutaj.
<laughs> sto pięć dych.
pięćdziesiąt złotych, czy to tak dużo?
Pięć dyszek dajesz i kończymy.
Ale...
Ale czy to tak dużo, żeby jeszcze się męczyć?
Do równego rachunku.
No cóż, no, musi wygrać lepszy, nie?
Pięć dyszek?
Nie, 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 nie. Ja nie daję żadnych pieniędzy. Mówię, sto złotych za wyjście, pięćdziesiąt miałeś za wytarzanie się, ode mnie sto pięćdziesiąt złotych dostaniesz, jeżeli skończysz, nie?
I od niego sto pięćdziesiąt, czyli trzysta łącznie.
trzysta złotych. No co jest w sumie już nawet fajną sumką, jakby na to nie patrzeć. Kamerzysta byłby zadowolony z takiej stawki za siedzenie w jeziorze, nie?
No czy ja wiem. Ja bym szedł po zwycięstwo, nie? Dobra.
Dobra, przytrzymamy tutaj was do dwóch minut, żeby było jeszcze ostrzej.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że do takiego stopnia to dojdzie.
Godzinę siedzą tutaj. Godzinę. Godzinę w gaciach stali ostatnio. Co się dzieje? Spędzili na lądzie trzy minuty. Teraz znowu wracamy na trzy minuty do wody. Kolejne trzy minuty w wodzie. Jest to runda dwunasta. dwanaście razy to samo. dwanaście razy wejść do wody, dwanaście razy wyjść i czekać na lądzie. Spodziewałeś się tego, Olejnik?
Nie.
Daj dwieście.
O, o, negocjacja.
sto pięćdziesiąt, nie więcej.
Dwieście.
Nie.
Dawaj dwieście.
Stój dalej.
Dwieście i wychodzę.
Nie.
Dwieście i wychodzę od razu.
sto pięćdziesiąt.
Dawaj. Dwie paczki i wychodzę.
sto pięćdziesiąt.
Dwie paczki.
Nie.
No dawaj. Dwie paczki. Dobra, biorę sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt? sto pięćdziesiąt i odpadasz.
sto pięćdziesiąt. Tak jest.
Ostateczna decyzja?
Tak.
A ty co, zostajesz tam? Wygrałeś!
Jak chcesz, to możesz zostać. Nie no, ale gratuluję za taki czas. Olejnik, pieniądze będziesz musiał wypłacić. Gratulacje. No to cóż, tutaj drugie miejsce, mamy pierwsze miejsce. Jak się czuję z tym, że wygrałeś? Wygrałeś bardzo taktycznym sposobem.
Powiedz coś.
Ogarnę się i pogadam z wami, dobra?
Dobra.
Uff.
A to już sobie nie będziemy tego nagrywać, bo mi jest tak masakrycznie zimno, że ja wracam do samochodu.
Olejnik, wypłać kasę! My idziemy stąd.
My idziemy do samochodu, bo ja już tutaj nie wytrzymuję, nie? Tak jest zimno, wyobrażacie to sobie? Stać godzinę na dworze przy minusowej temperaturze? Ale zatrzymaj się jeszcze na chwilę, zakończę ten film. Pamiętajcie, że jeżeli pod tym filmem będzie dwieście tysięcy łapek w górę, to robimy kolejny taki film, w którym osoby będą musiały robić coś bardzo hardkorowego na czas. Także w tym momencie zostawcie łapkę w górę pod filmem. Pamiętajcie o tym, że to ja jestem hypem, a na mnie nie ma już hype'u. trzy miliony subskrypcji, kamerzysta zdejmuje worek i to tyle z tych wszystkich ogłoszeń. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia. Jest mi tak cholernie zimno, że już nawet nie mogę mówić. Nie wiem, jak oni wytrzymali godzinę w tej wodzie.
Dobra, na razie wszystkim.